Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Wandek, jestem dyrektorem Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego w Kamiennej. Zawody mikołajkowe, a w zasadzie Mikołajkowy Turniej Gier i Zabaw dla klas 1 i 3 pod nazwą Mikołaj na sportowo odbywa się tutaj w Pisarzowicach już po raz 12. 12 lat temu wpadłam na pomysł, że fajnie by było, żeby w ten magiczny, świąteczny czas wpaść na jakiś fajny pomysł, żeby były jakieś zawody sportowe dla dzieci, bo 12 lat temu nie było takich imprez ukierunkowanych dla uczniów klas 1, 3 i stąd ten pomysł, przyjął się ten pomysł i dlatego dzisiaj tutaj jesteśmy. Są to uczniowie ze szkół klas 1-3 z powiatu kamiennogórskiego. Dzisiaj na hali możemy zobaczyć trzy szkoły z gminy Kamienna Góra, takie jak Ptaszków, Krzeszów oraz Gospodarze Pisarzowice. Mieli być również uczniowie ze szkoły podstawowej w Szarocie, niestety zaniemogli z powodu choroby. Możemy zobaczyć również w trakcie rywalizacji szkoły podstawowe z Marciszowa oraz wszystkie szkoły z gminy Kamienna Góra, z miasta Kamienna Góra, czyli szkołę podstawową numer 1, 2 oraz bawi się razem z nami szkoła specjalna. W zasadzie uczniowie walczą w pięciu konkurencjach. Od piłki, od prostych konkurencji, takie jest jak wyścig Mikołajów na piłce gumowej, po takie złożone jak mikołajkowe tory przeszkód. To znaczy nie ma specjalnych konkurencji dla uczniów z osobami, dla osób niepełnosprawnych, natomiast tak jak powiedziałam na początku, uczniowie ze szkoły specjalnej co roku są z nami i integrują się, pokazują nam, pokazując tym samym, że niepełnosprawność nie przeszkodą. To każdy teraz robi 10 podskoków. Uwaga!
Po raz 12 odbywa się ten turniej, który przyciąga tych maluchów, no nie ogromną ilość. Jak patrzę, jak one się cieszą, jak kibicują, to naprawdę radość to z nich aż się wylewa. No po prostu przepiękna impreza. Ja myślę, że zawsze takie rzeczy trzeba pokazywać, żebyśmy widzieli, że jesteśmy twardzi, silni i zdrowi.